Uuu, The Catacomb Abyss. Czy jakoś tak. Też stara gierka. Nie zwracajcie uwagi, że będę się gubił w tej grze. <laughs> You have arrived at the town cemetery. O Boże święty. Okej. Tak wszystko wygląda. Weźmy te eliksiry, punkty i coś tam jeszcze. Najważniejsze, że wiem, że pod C jest ten i pod kontrol najważniejsze są rzeczy, bo pod C masz uzdrawianie, a pod kontrol masz ten strzelanie. Więc jest ok. No to jedziemy. Yy, zanim to nagrałem, ale zanim to nagrywam, ten to przed tym zagrałem sobie troszkę. I nie wiedziałem, że trzeba <laughs> rozwalać te okna i się tak gubiłem. Ale przypadkowo to znalazłem. Ale jest okej. Widzicie? Jest okej. Kurde, miałem problem z tym, z programem do nagrywania. Z Frapsa nie można było ściągnąć. Obrazu dobrze, z Actiona też. I chyba wyjdzie tą Camtasią. I chyba na serio wyjdzie, bo na razie tak nie ścina i nic. I jest dobrze. Jak się wszystko zgra, to będę się cieszył. Bo ja gram na tym, na DOSBoxie, takim emulatorze. No i jest... Na razie spoko jest, nie? Ta gra ma tylko nawet nie mega. Ale fajnie pokazać wam tą starą gierkę, chociaż przyznam się, pierwszy raz to gram. Ale powiem wam, że ta gierka jest spoko. Niby takie Wolfensteinowe, doomowe coś, ale niby takie coś pierwsze. A spoko. Nagram wam z tego gameplay, czyli teraz nagrywam, a po tym se przejdę i zobaczę, jak to jest. Na razie spoko. Picuś glancuś, tylko coś czuję, że się zaraz zgubię. A to jest bardzo możliwe, jak jedna gra w takie gry. Ale to ćś, dam radę. Chociaż już się chyba zgubiłem. Um, gdzie tu? Chwila, chwila. Mm, myślmy. Szkoda, że tu myszką się nie da sterować.
O Jezus. Ale jak na tamte czasy, to mogła mieć ta gra popularność, bo to jest dziewięćdziesiątego drugiego. No ale gdzie tu mam pójść? Nie, te okna nie. Eee... Boże święty. A tam? <gasps> Jezus Maria! Boże, że nawet w tej takiej głupiej gierce, Boże, nie mam niebieskiego klucza. Prze-, można się przestraszyć, ty. No to szukamy dalej. Boże. Ja tu jeszcze tylko ten pierwszy poziom pokażę. Weź ty nietoperzu. Jezu, co to jest? Jakbym miał wenę, to bym pograł sobie to dłużej, ale to tam dziesięć minut to wystarczy. Więc no. Ja nie ten, ten, Boże. Jeszcze zielony klucz szukać. E, teraz szukać powrotu. I iść... Nie wiadomo gdzie, bo Wietnam już nie wie. Serio. Zgubiłem się. <laughs> Nie, nie. Szuka się teraz. Eee, tutaj niebieskie. Mm, tutaj nie ma. Chyba gdzieś jedno okno musiałem zostawić, by był klucz. Eee, kurde. No tak, tu będzie? Powiedzcie. Co? Gdzie on jest? Weź się walnie toperzu. Jest. Zielony kluczyk. W końcu. Weź nie strasz. Teraz szukać tych głupich drzwi. Ciekawe, czy znów się zgubię, czy znajdę dopiero tak za pierwszym razem drogę do wyjścia. Co? Ten czterdzieści trzy procent. Jezus Maria. A te drzwi? U, działają. Ty, co? To z dwóch stron?
Co patrzę na to? Jezus. Ja się gubię na pierwszym poziomie, a co dopiero na drugim albo trzecim. No jeszcze jest jakieś siedem, bo nie czytałem. W sumie też oglądałem na YouTube te long playe i let's playe z tej gry, więc siebie. Coś mnie bije, ty, ale sk- aha. Kurde. Następną grę, no to <clears throat> no już nie będzie taka podobna, tylko coś innego. Też nie grałem nigdy, ale wtedy zobaczę też. Lista to lista. Może za dwa odcinki już będzie mój ryjec na ekranie. Ale się pomyśli. Kurde, ja respa poszedłem. I teraz znów od nowa szukać trasy, żeby otworzyć te drzwi. Bo jak się szczeli te zielone, to chyba tam jest klucz niebieski. Bo tu? No tak, niebieski trzeba tu. A ten zielony gdzieś musi być sam. Kurczę blade. Ale mi się ziewa. Tylko gdzie są te drzwi? Serio, ty zgubiłem drzwi. O. Jezus. Nie topesz, weź spadaj, szukam klucza. Mam niebieski klucz. Chcę jakoś wrócić? Kurde, ja podziwiam tych ludzi, co przychodzą, co nie? Tak na przykład szesnastolatki nie pamiętają tej gry, nie? Co ja też nie pamiętam. Ale zagram się do końca. Poza nagrywką. Już powiem, że wam polecam. Tylko łatwo się tu zgubić. I wiecie, szkoda, że takiej mapy nie ma, bo jest tylko ten radar, gdzie kurde trzeba iść. Ale coś mogliby dać wtedy jeszcze, jakąś mapkę czy coś. Ale to już ta gra ma. Kurde. dwadzieścia trzy lata? What the fuck?
Kurde, gdzie to jest te? Nie no, jak wejdę do już drugiego epizodu, ja kończę już, nie? Bo trochę za dużo się gubię. Ale gierka jest spoko. No to do usłyszenia, na razie, cześć, ela. Jak coś, to możecie coś napisać w komentarzu.